Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Oj Tadeusz, człowiek szykuje się do Wigilii, spędza Boże Narodzenie w domu i sobie wyobraża, jak to będzie na turnieju czterech skoczni, jak to będzie na trasie, w Oberstdorfie, w Garmisch-Innsbrucku, potem w Bischofshofen, a tymczasem szósty dzień stycznia, Święto Trzech Króli, wielki finał tej imprezy. Pyk! I po wszystkim.
No pyk i po wszystkim. Tak sobie wyobrażaliśmy, wyobrażaliśmy, liczyliśmy na to, że może jednak polscy skoczkowie sprawią nam niespodziankę i będą walczyć o tego Złotego Orła, przyjadą z wysoką formą. No niestety tak dobrze nie było, nie jest, no i cóż, no ale mimo wszystko turniej czterech skoczni ciekawy, pełen takich ciekawych sytuacji, zwrotów i no może nie wszystkie do końca sportowe, ale myślę, że sporo się dzieje i działo.
Ty powiedziałeś bodajże, że wygra to wszystko Filip Raimund. Ja taki trochę szalony, ale on się trochę obronił, typ Ren Nikaido. Kiedy staliśmy w towarzystwie i Tomka Kalemby, i Natalii Żaczek w Oberstdorfie, to nikt nie wymienił Domena Prevca i trzeba mu oddać to, co mistrzowskie, bo my wszyscy wpadliśmy w pułapkę tego, że no tak, to jest dominator pierwszej części sezonu, tak było wielokrotnie, ten, który przyjeżdża w żółtym trykocie, to potem przepada. Oj nie, ale się Domen zaśmiał z nas wszystkich.
Tak, Domen trochę zaśmiał się z nas i pokazał, że jednak potrafi, że lider w pierwszej części sezonu przedświąteczny potrafi też dać czadu tutaj w turnieju czterech skoczni. No i Domen tego czadu daje, co prawda wielkiego szlema no nie zdobędzie, w Innsbrucku się nie udało wygrać.
Ren Nikaido.
Ren Nikaido, tak, z kolei mój Filip Raimund to taki trochę wyrobnik. Dobrze skacze prawie w każdym konkursie, każdego dnia, ale to nie wystarczy, żeby tutaj sięgnąć po Złotego Orła. No i jest ten dominator, który naprawdę skacze dobrze. Wczoraj też dobrze skakał. Może to nie są już takie super skoki jak na początku tego turnieju. Nie odstawia tutaj rywali po kilkadziesiąt punktów. No ale mimo wszystko no, raczej jest to tylko formalność ten dzisiejszy konkurs i raczej nic nie powinno mu już odebrać tego orła.
Mając ponad 40 punktów przewagi w Bischofshofen na skoczni imienia Paula Oserleitnera, to jest taki komfort jak najlepsza poduszka, kiedy kładziesz się spać, po prostu nic nie może ci przeszkodzić.
No ale wiesz, zawsze mogą sąsiedzi hałasować, zawsze może...
A ci sąsiedzi to Austriacy właśnie, Jenbacher i Herli. Oni pokazują na treningach, że oni do końca będą walczyć, ale 40 parę punktów, oj, to chyba nie odrobią.
No to trzeba naprawdę przyatakować, a Domenowi musiałby się przydarzyć taki bardzo przeciętny skok co najmniej. No ale nie takie rzeczy ta skocznia widziała. Tu naprawdę presja, trema zjadała niejednego zawodnika.
Pamiętasz skok Tandego chociażby?
No pamiętam, pamiętam, cała rodzina tutaj była, przyjechała, żeby go tutaj oklaskiwać, a niestety wyszło trochę odwrotnie niż miało. No i cóż, no wszystko się może zdarzyć, jak to bardzo lubimy mówić, bo wtedy najmniejsza jest szansa na to, że się pomylimy. <laughs> Więc ja tak jak mówimy, no dzisiaj ta pogoda, no właściwie no wiatr chyba, no nie ma szans, żeby tu namieszał.
To jest nieprawdopodobne miejsce na ziemi. Generalnie to jest tak, że my trochę oszukujemy dzisiaj. Stoimy na naszym balkonie, będziemy szczerzy z naszymi widzami, ale tutaj gdzieś nie stanie, na jakim pagórze wokół Bischofshofen, to wszystko wygląda trochę jak tapeta na Windowsie. Po prostu tak malownicze są te obrazki. Kiedy trochę się perspektywy złapie, to to są tak potężne Alpy dookoła, że ta skocznia to jest od taka malutka, ale to, że jesteśmy w tej dolince, jakoś magicznie sprawia, że tu po prostu wiatr niemalże nie istnieje.
No niemalże nie istnieje. No też myślę, że to dlatego, że właśnie konstruktorzy budowniczy tak pomyśleli, że najlepiej jednak zbudować tą skocznię w miejscu, gdzie tak za bardzo nie wieje. No tak.
I nie wycięli tego lasu i to jest najważniejsze, bo ten las jest tak szczelny i chyba nigdzie.
Tak, chociaż przyznam, że tak jakoś w tym lesie nigdy nie byłem, jeszcze go tak nie badałem dokładnie. Też nie wiem, czy grzyby tam jakieś rosną. No bo w niektórych tych przy skoczniach bardzo fajne grzyby można było zbierać. Nie wiem, czy pamiętasz Klingenthal na tej skoczni tam wzdłuż...
Tak, i to zimą.
No jesienią były grzyby, ale teraz wycięli te choinki. No ale nieważne, nie mówimy o Klingenthal, tylko o Bischofshofen. No, naprawdę jest to miejscowość fajna, jeśli chodzi o skoki narciarskie. Naprawdę skocznia jest znakomicie położona. No i nic, tylko skakać i urządzać tutaj właśnie finały turnieju czterech skoczni.
Tak, Bischofshofen, ja się doedukowałem, Tadeusz, to jest biskupi dwór, taki biskupi dworek w wolnym tłumaczeniu, mieścinka licząca sobie takie 10 tysięcy mieszkańców około. I tak mi się bardzo wydaje, <laughs> mam takie czucie, że przez 362 dni w roku, może 3, nikt nie wie nic o Bischofshofen, gdzie to jest, ale przez te 2 dni to jest taki, wiesz, Wimbledon taki skoków narciarskich, taka Monza, taki, wiesz, dla Formuły 1, takie miejsce kultu, ale mam takie odczucia, że to wszystko jest takim na 3 trytytki ściągnięte tutaj organizacyjnie, trochę takie bardziej Hinzenbach niż wielkie, wielkie sportowe święto.
No coś tutaj tak troszeczkę kuleje, jest ta atmosfera. Widać, że to jakby organizatorsko nie jest to taki event najwyższych lotów.
Że gdyby nie był to turniej czterech skoczni, to raczej nie jest to miejsce na Puchar Świata.
Tak, no coś w tym jest, już ten też system wyciągowy też, w sensie te kolejki na górę, co się ciągle psują, no to też jest trochę komedia. Tutaj, żeby dostać się z samego dołu skoczni na samą górę, no to trzeba wziąć dwie takie drezyny.
Wczoraj znowu jedna z tych drezyn się zepsuła.
To było nieprawdopodobne. Myśmy sobie jajcowali, żartowali, że tutaj szanse są większe, bo tu jest dwuetapowa ta winda skośna, jak to się profesjonalnie nazywa. Trening jeszcze nie ruszył i Tadeusz raportuje z samej góry skoczni, że panowie przyjechali z takiej aplikacji, ktoś szybko wezwał do naprawiania, wzięli narzędzia i tam wszystko rozkręcili, grzebali, ale naprawili w końcu.
W końcu tak, ale no, po pierwszym treningu. Wydaje mi się, że tam dopiero na drugim zawodnicy zaczęli korzystać z tej windy. No cóż, no na szczęście tam nie jest to taki dramat, no da się wejść tą ścieżką taką leśną. To nawet jest fajna okazja właśnie dla fotografów, bo rzadko się ma okazję takiego skoczka idącego przez las. Trochę myśmy wczoraj sobie tak jajcowali, żartowali, że ci skoczkowie jakby tam weszli na górę na nogach, to by dopiero byli sportsmeni. No i teraz <laughs> proszę, od razu pierwszy trening i musieli wchodzić <laughs> na nogach na górę.
<laughs> Jak sportsmeni.
<laughs> Więc no i tam naprawdę było sporo śmiechów, no ale jakoś wszyscy dali radę, nikt tam na zawał nie zszedł, więc bardzo dobrze. Dzisiaj już powinno wszystko podawać, zawodników trochę mniej niż wczoraj, więc też może winda nie odmówi posłuszeństwa. Myślę, że tam coś mróz miał swój udział w tym wszystkim, no ale to też jest skocznia narciarska i raczej powinno się zakładać, że będzie działać taka w warunkach zimowych.
Podsumowując, w Oberstdorfie ścianka sponsorska spadła na belkę startową, wykrzywiając ją, szczęśliwie bez zawodnika na tej belce. W Garmisch podczas zawodów noworocznych zepsuła się winda skośna zainstalowana w tej konstrukcji rozbiegu, bez tej podpórki, tam sobie winda pod najazdem jedzie, to się zepsuło. W Innsbrucku zepsuła się ta winda skośna, która jedzie z Niecki z dołu w okolice progu, a tutaj ta winda skośna od progu na samą górę. Tak duża sportowa impreza, raz jeszcze to podkreślę, wyglądać nie powinna. Natomiast o tym, co dzisiaj jeszcze, bo tak, mrozi bardzo fajnie. Niektórzy tutaj dygoczą z takiego zimna. My jesteśmy na szczęście przygotowani, cieplutko ubrani, gotowi na to wszystko. O 15 seria próbna, o 16 pierwsza runda oceniana, ale jeszcze o tym, co było kiedyś. Dokładnie ćwierć wieku temu to wszystko się zaczęło, tak na grubo, tak na poważnie. Wisła szalała, w barze u Bociana zabrakło trunków wszelakich. Adam Małysz wygrał turniej.
Tak, to się działo, no wtedy można powiedzieć,
I Adam Małysz musiał pieszo wchodzić wtedy, nie było tej windy skośnej na górze.
można powiedzieć, że wtedy właściwie powstały skoki narciarskie, bo wcześniej to nikt nie pamięta, że były. No a przynajmniej w Polsce, no wtedy to wybuchło, wybuchła moda, wybuchła pasja do skoków.
Wiesz, ja nie wypominam, ale ty to pamiętasz, ja po prostu <laughs> zwyczajnie tego nie pamiętam, ja to na VHS-ach oglądałem.
No tak, no wiesz, ja też tak nie pamiętam tak dokładnie, no pamiętam coś, że była, no taka, był szał, była taka atmosfera wszędzie na pierwszych okładkach, na okładkach gazet, na pierwszych stronach, wszędzie Adam Małysz, no to się działo naprawdę, wszystko było małyszowe, małyszomańskie, po prostu działo się, działo.
Ja do dzisiaj mam w domu taki kubek z tamtych czasów, chyba Poczta Polska czy coś wypuszczała takie gadżety różne, takie kubki kultowe były, to do dzisiaj gdzieś to mam.
No, ja chyba nie mam takich pamiątek, ale no Naprawdę wszystko, co się dało, było z Małyszem, potem troszeczkę gdzieś tam tu chyba zostało ukrócone, no bo nie każdy gadżet, no nie można wizerunku jednak sportowca na wszystko wsadzać, ale to jest inny temat.
Oj, to były inne czasy. Początek Polski XXI wieku, to ja myślę, że o tym, co jest licencjonowane, to jeszcze nikt nie myślał. Ty z Adamem Małyszem się spotkałeś, ale nie niesiemy najlepszych wieści.
No tak, Adam Małysz, wczoraj krótko go spotkałem tam na górze skoczni i no, wyglądał właśnie na przeziębionego i mówił, że się nie czuje się najlepiej i z tego, co wiemy, no to już no, bardzo przeziębionego, no i mówił, że nie jest za dobrze, no i dzisiaj mamy informację, że już wraca do Polski, więc naprawdę wszystkiego najlepszego, życzymy dużo zdrowia, bo to przykre, naprawdę potrzebujemy Adama Małysza silnego, w pełni zdrowia i no i mamy nadzieję, że na Zakopane się wykuruje, no bo tam też go będziemy potrzebować.
Na bardzo przeziębionego. Tak po ludzku szkoda, no nie? No bo wiesz, jest zadyma, bo z tym cosem, że te obiekty niegotowe, a to, że kadra nie podaje, a to, że to, tamto, siamto. Ale chciałoby się pewnie jako Adam Małysz być tutaj w Bischofshofen właśnie w to 25-lecie tego wielkiego sukcesu.
No tak, no i przyjechać taki kawał i następnie nazajutrz wracać taki kawał, bo po prostu no, tak nie, zdrowie nie pozwala na pozostanie tu dłużej, no to naprawdę jest przykra sytuacja i na pewno niełatwa decyzja, ale jak to mówimy, zdrowie najważniejsze, bo jak będzie zdrowie, to wszystko inne się...
Tak, i dlatego też odwołaliśmy umówiony wywiad, był taki plan, ale to się jeszcze uda. Zima jeszcze długa, mamy taką nadzieję. Kończy się też inna historia tutaj w Bischofshofen. Po raz ostatni w turnieju czterech skoczni zaprezentuje się Kamil Stoch, trzykrotny zdobywca Złotego Orła i z perspektywy czasu, z perspektywy lat, przy tym, co mamy teraz sportowo w naszej kadrze, to jest kosmiczny, to jest niebotyczny wyczyn Kamila, żeby 3 razy wygrać tę imprezę i zawsze w innych okolicznościach, bo po raz pierwszy 16-17, bo potem ten wielki szlem, jak patrzysz dzisiaj na te zdjęcia z Hannawaldem tutaj w Bischofshofen, no przecież to jest kosmos, 4 konkursy dowieść, jeżeli nawet Domen Prevc w takiej formie tego nie jest w stanie zrobić, to pokazuje, jaki był to kosmiczny wyczyn. No i potem w tej rzeczywistości z maskami na twarzach, bez kibiców na stadionach po raz kolejny, po tej zadymie w Oberstdorfie, kiedy nas w tym turnieju już nie było, kończy się pewna era, ale jak ona symbolicznie się kończy, no bo to, że ślepy los przydzieli Kamilowi w ostatniej w karierze parze KO Dawida Kubackiego, kompana spokoju, to jest trochę tak, jak, nie wiem, my byśmy wzajemnie ze sobą ostatni wywiad w karierze robili.
Trochę tak, no, ale trochę też przykre, bo mimo wszystko trzeba walczyć z kolegą, no tutaj, więc no, jako że powiedzmy, no nie, nasi zawodnicy nie są w takiej topowej formie, no to tutaj no bardzo byśmy chcieli, żeby obaj weszli do drugiej serii, ale może być ciężko tego lucky losera.
<laughs> Trudno.
No myślę, że Kamil jednak jest w lepszej dyspozycji, ale no życzymy jak najlepiej i Dawidowi, i Kamilowi, no ale to naprawdę no taki magiczny moment, magiczne zakończenie tej kariery Kamila, no ten ostatni tutaj start w turnieju, który przyniósł tyle wspomnień, tyle wspaniałych, pozytywnych emocji. No zresztą warto też podkreślić, że też dla Manuela Fettnera to ostatni tutaj występ.
Tak, Tadeusz w ogóle jest przygotowany dzisiaj, że Manuel Fettner żegna się z publicznością Bischofshofen. Ja mówię o tym Adamie Małyszu, kiedy się przygotowywaliśmy, ale ty masz jeszcze lepszą ciekawostkę.
A nie, no już nie będziemy takich <laughs> głupot przytaczać.
Dokładnie 15 lat temu Tom Hilde wygrał swój ostatni konkurs Pucharu Świata w karierze. I o tym się mówi, o tym się pisze w Kronen Zeitung, nad rzeką Salzach. Kibice o tym sobie opowiadają. Pamiętasz, jak Tom Hilde brylował Bischofshofen? Nie nabijamy się. Brawo Tom Hilde, pozdrawiamy. Jest też druga polska para dzisiaj. Maciej Kot po raz drugi w tym turnieju czterech skoczni zmierzy się z Pawłem Wąskiem. Wielki rewanż za Oberstdorf. I to jest para o ogromnym sportowym znaczeniu, bo tak na moje czucie, to ten duet bije się o to, po pierwsze A, kto wystartuje w Zakopanem, bo wydaje mi się bardzo, że Piotrek Żyła jest szykowany na tę wielką krokiew na Zakopane. Po drugie, też szeroko kontekstowo jest to wyścig o te igrzyska. I Paweł Wąsek totalnie zniszczony psychicznie, jak dla mnie, totalnie niegotowy do rywalizacji, załamany, bez pomysłu, taki totalna dętka sportowiec. Mówi wczoraj, że jak teraz się podda, to będzie po ptakach. Jemu chodzi o igrzyska. Jeżeli ten Maciej Kot dzisiaj wygra z nim w parze, a Paweł odpadnie, nie będzie go w Lucky Loserach, to dla Pawła to jest koniec w kontekście igrzysk.
No, to taki mocny statement, ale tak chyba rzeczywiście jest, no więc jest to tym bardziej bardzo trudny dzień dla Pawła. No i myślę, że <laughs> nie pomoże mu, bo on i tak jest już, jak mówisz, psychicznie mocno rozkołysany.
Sam słyszałeś tę rozmowę wczoraj.
No słyszałem tę rozmowę, co nas trochę dziwiło, bo Paweł wydawał się wczoraj skakać dosyć dobrze. To nie były super skoki, ale były solidne próby takie.
Ja myślałem, że mi mózg przymroziło. No ja wiem, to nie są takie skoki Pawła, które dają to, co było rok temu, ale w skali tej zimy było naprawdę okej, było solidnie, a Paweł przyszedł tak, jakby odpadł po prostu jako jeden z pierwszych i przez cały dzień bił bóle, a tak nie było.
Nie było tak, no. No cóż, naprawdę trochę to smutne, bo przypomnijmy, że jednak Paweł to <laughs> był nasz zawodnik numer 1 w minionym sezonie. No i on był takim naszym Kacprem Tomasiakiem tego sezonu. Zresztą my coś mamy w ostatnich <laughs> sezonach zawsze jednego zawodnika takiego, który tam gdzieś tam błyszczy, to może dużo powiedziane, ale ma przebłyski takie, żeby tam skacze na czołową dziesiątkę.
Dawid dominował, przepadł. Olek na podiach, no nie powiem, że przepadł od razu, ale te loty obniżył. Paweł, widzimy, co się dzieje. Oj, Kacper, trzymaj się. Nie, żartujemy sobie.
Tak, no tak to jest w tych ostatnich tutaj sezonach, że w polskiej kadrze jest ogólnie słabo, ale jest jeden zawodnik, który gdzieś tam ciągnie te nasze skoki narciarskie i naprawdę tęsknimy za tym, gdy było tych zawodników dwóch, trzech, czterech, którzy tam wymieniali się miejscami na podium, no walczyli ciągle, czołowa szóstka, byliśmy czasem rozczarowani, że tylko czwarte miejsce gdzieś tam, bo ktoś tam dwóch było w czołówce, no. No gdzie te czasy, gdzie te czasy? Kiedyś to było, Dominik, no ale no cóż, przed nami finał. Mamy nadzieję, że mimo wszystko nasi skoczkowie pokażą się tutaj z dobrej strony, takim mocnym akcentem zakończą ten turniej, no bo potrzebujemy tej ich dyspozycji, zwłaszcza w kontekście znowu nadchodzącego Pucharu Świata w Zakopanem, no, który ma już za parę dni, dosłownie, no to się wierzyć nie chce, mi się wydaje, że jest ciągle poprzedni tydzień, a to już biegnie ten tydzień, którym zaraz trzeba wsiadać do pociągu, czy auta, czy w co kto wsiada, no i jechać na ten Puchar Świata w Zakopanem, który jest jeszcze specyficzny, bo tylko dwudniowy, bo z duetami, więc to wszystko jest trudne.
To już w tym tygodniu.
Ale no cóż, no mamy nadzieję, że naprawdę będzie w Zakopanem też biało-czerwono, że przyjdą ci kibice pożegnać Kamila Stocha, no i że nasi zawodnicy odwdzięczą się, stając tam po prostu na podium.
Ostatni, ostatni wątek. Wiem, że chcieliśmy kończyć, ale jeszcze Kacper Tomasiak, bo on powalczy z Aleksem Insamem. To jest nasz sportowy lider. Maciej Maciusiak mówi, że on wyznacza poziom, on nadaje tempo tej reprezentacji i cokolwiek się dzisiaj wydarzy, a jestem przekonany, że Kacper po raz kolejny powalczy o czołową dziesiątkę i w tej dziesiątce turniejowej też zakończy tę edycję premierową dla siebie. To ja dzień po dniu będę to powtarzał, że to jest kosmos, bo są takie memy i my je też widzimy, jak stoi 10 chłopa, kopią jakiś dół na budowie i ten młody jako jedyny macha tą łopatą i robi robotę za wszystkich. To jest brzydkie porównanie oczywiście, ale tak to wygląda. Inni też walczą, inni też się starają, inni też pracują, ale Kacper jako jedyny potrafi robić to efektywnie.
Tak, no można powiedzieć, że tak to wynikowo tylko tak wygląda, bo już wszyscy pracują tak samo mocno, tak samo się starają, no ale no, wyniki, rezultaty pokazują jasno, że to tylko Kacper tutaj naprawdę punktuje. Kacper ma tyle punktów, co to kilka razy wszyscy pozostali nasi zawodnicy razem wzięci.
U niego jest proces widoczny, bo reszta to jest czysty przypadek.
Tak, no bo w przypadku pozostałych zawodników znowu, co jest ten krok do przodu, to jest krok do tyłu. Wydaje nam się, że Piotr Żyła jest taki pewniak, no w fali wznoszącej potem jest tragedia. Wydaje się, że na przykład Paweł Wąsek już wraca do tej swojej dyspozycji, już jest coraz lepiej, coraz lepiej i potem nagle zjazd w dół i to samo.
I po Innsbrucku wydaje nam się, że Maciej Kot ma problemy, że nie może pewnego poziomu przenieść, a wczoraj prawie najlepszy z Polaków.
Tak, potem z Dawidem, no podobnie było, no już było coraz lepiej, potem nagle odesłany do Pucharu Kontynentalnego. No z każdym z tych zawodników no, jest taka huśtawka, no już o Kamilu Stochu nie będziemy wspominać, bo tam też się wydaje, że on już jest blisko nawet czołowej dziesiątki, a potem to gdzieś jest problem z awansem do konkursu czy do drugiej serii. Ciężko.
Kacper Tomasiak, on nam uratował sportowo ten turniej czterech skoczni. Brawo chłopaku, jesteśmy z ciebie dumni, będziemy kibicować dalej. Tadeusz, uciekamy i zapraszamy na 21:00, jeżeli się nie spóźnimy. Może być ewentualnie lekki poślizg, jak dobry pociąg relacji Gdynia właśnie Zakopane, ale spróbujemy być punktualni i pogadamy sobie na bardzo luźno, myślę już o tym, co działo się za kulisami wielkiej imprezy, jaką jest turniej czterech wind, przepraszam, czterech oczywiście skoczni. Tadeusz, ha, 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 najlepszy żart na koniec, zatrzymałem.
Nie zamarznij dzisiaj, trzymaj się gorąco.
No właśnie, próbuję nie zamarznąć, bo już zamarzam, a jeszcze się nic nie zaczęło, no ale jeszcze powiedzmy nie jesteśmy w pełni tutaj wyposażeni sprzętowo, trzeba się dozbroić.
A kto dotrwał do końca, niech napisze Bischofshofen górą.